Scenariuszy w rozwoju, rozwoju Unii jest wiele. One są, one zależą od, od całej dynamiki, w której znajduje się Unia. Nie ma jednego scenariusza rozwoju Unii. Nikt tego nie wie, tak? Natomiast w wyniku tych kryzysu migracyjnego, kryzysu w strefie euro, kryzysu związanego z Brexitem, przewodniczący Juncker zaproponował pięć scenariuszy do takiej debaty publicznej, tak? Na temat scenariuszy wypowiadali się, wypowiadali się zarówno liderzy, jak i, jak i społeczeństwa. Polska opowiada się za scenariuszem czwartym. To jest scenariusz czyli polegający na tym, że chcemy mniej Unii, ale tak naprawdę bardziej efektywny. Problemem tego scenariusza jest to, że trudno określić obszary tej integracji, które pasowałyby, które byłyby zgodne z priorytetami wszystkich państw członkowskich, także na zasadzie konsensusu. Więc jeżeli chcemy budować konsensus w oparciu o koncepcję Unii Narodów, to to osiągnięcie tego konsensusu jest bardzo trudne. Czyli opowiadam się scenariuszem, który jest też trudny, podobnie jak i pozostałe scenariusze, które albo są mało realne, bo nie uzyskują poparcia państw członkowskich, albo są to mało ambitne i, i, i scenariusze, które prowadzą nas w cudzysłowie na manowce. Na przykład scenariusz drugi, czyli w którym my się opowiadamy za wspólnym rynkiem i ten scenariusz polega na tym, że chcielibyśmy mieć, to jest scenariusz polegający na tym, że jest wspólny rynek i nic więcej. Tylko że brak jednolitości tego rynku, czyli brak, brak regulacji czy środowiskowych, czy w zakresie ochrony konsumenta, czy konkurencji, prowadzi do niezamierzonych efektów, które powodują, że będziemy równać do tego najniższego wspólnego mianownika i to jest scenariusz niezadowalający dla nikogo. Z kolei scenariusz pierwszy, czyli status quo, jest scenariuszem uznawanym za mało ambitny. Chcielibyśmy pogłębionej integracji, na przykład w zakresie jednolitego rynku, czy w zakresie budowy jednolitego rynku w usługach przede wszystkim, czy w zakresie digitalizacji, tak, czy w zakresie dzielenia się technologiami, czy, czy budową, budową gospodarki innowacyjnej. To niestety ten scenariusz jest niestety również, można powiedzieć, również trudny, ponieważ mało państw, które chciałoby się zgodzić na status quo i na kontynuację w tej w kontynuację polityk bez większych aspiracji, a zwłaszcza aspiracji wobec wyzwań globalnych, tak, czyli wyzwań zewnętrznych, niepewności, która jest wokół nas, i bez na przykład zmiany pewnych priorytetów. No, zmieniają się priorytety w kierunku zwiększenia środków na politykę, na, na kwestie obronne, na Unię Obronną, zwiększają się priorytety w kierunku, w kierunku myślenia o polityce migracyjnej, wymianie na przykład studentów na programy Erasmusa, a jednocześnie zmniejszają się w związku z tym środki w nowej perspektywie budżetowej, na przykład na, na fundusze spójności, którymi Polska jest zainteresowana, czy na wspólną politykę rolną. Więc w sumie tak naprawdę pewne priorytety, które Polska mogłaby zaproponować, czyli proponujemy priorytety, które podzielają inne państwa członkowskie, na przykład w zakresie digitalizacji czy, czy innowacji, powodują, że, że część tych środków mogłaby, mogłaby tak naprawdę w wyniku również innych priorytetów, które są podzielone przez państwa członkowskie, mogła być inaczej rozłożona. Teraz mamy sytuację z... Oczywiście Polska odrzuca zdecydowanie wszystkie opcje, odrzucają scenariusz polityczny w Polsce, odrzucają i społeczeństwo opcje tak naprawdę zróżnicowanej integracji, czyli tak zwanej Unii Wieloprędkości. Ale co ciekawe, w państwach, w cudzysłowie, starej Unii Europejskiej ten scenariusz cieszy się dość dużym poparciem, tak? W dalszym ciągu państwa Unii Europejskiej uważają, że jeśli tak zwane państwa maruderzy nie chcą dołączyć do strefy euro i nie chcą się dalej integrować, to proszę bardzo, tylko nie pozwalajcie nam, nie, nie przeszkadzajcie nam w dalszej integracji. Ten scenariusz bardzo mocno popiera prezydent Macron, ale na przykład przewodniczący Tusk bardzo, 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 bardzo w swoim przemówieniu, które, które, które było w, w ramach debaty o właśnie przyszłości Unii Europejskiej, podkreślił to, że tak naprawdę ważniejsza jest jedność Unii Europejskiej, nawet jeśli ten progres nie będzie taki szybki. W przeciwieństwie do Tuska, Macron uważa, że właśnie jak progres będzie szybki, to ten szybki proces integracji stworzy taką, takie spoiwo, które połączy wszystkich, wszyscy staniemy się bardziej Europejczykami i będziemy wspólnie dążyć jeszcze do szybszej integracji. Krótko mówiąc, jest to kwestia jak gdyby takiego poglądu na życie, czy przyspieszona integracja, nawet odgórna, wbrew temu, co, co wiele, wiele, wiele wielu obywateli sądzi o tej integracji, byłaby spoiwem tak naprawdę wzmacniającym tę integrację, czy wręcz przeciwnie, spowoduje reakcję odwrotną, że obywatele powiedzą: nie, nie, taka szybka integracja nam nie pasuje, brakuje legitymizacji dla tego typu działań, tworzy się deficyt demokracji, jesteśmy przeciwni te, takiej szybkiej integracji. Więc są dwa jak gdyby spektra spojrzenia na to. Albo szybka integracja tworzy to spoiwo, albo szybka integracja powoduje skutki odwrotne dla tej integracji, czyli opór przed brakiem legitymizacji dla, dla, dla wprowadzenia pewnych polityk integrujących Unię Europejską. I wreszcie taki scenariusz dla Polski, który, który w zasadzie jest dzisiaj nieosiągalny, jest to scenariusz też najmniej realny, ponieważ tylko szesnaście procent Europejczyków podziela pogląd, że Unia Europejska powinna zmierzać w kierunku Stanów Zjednoczonych Europy, czyli takiej pełnej federalizacji, czyli pogłębionej i szerokiej integracji, która oczywiście byłaby prawdopodobnie wokół strefy euro. Wszystkie państwa musiałyby również zgodzić się na unię fiskalną i w jakimś sensie również elementy tak zwanej unii politycznej.